Fuck nigga, that's that shit I don't like. A bitch nigga, that's that shit I don't like.
Siema, z tej strony Jaca, twój ulubiony kryptowaluciak. Dzisiaj zagramy w grę Da Baby, w której prowadzimy głowę George Floyda i zbieramy dopalacze w postaci fentanylu. Spróbuję zespeedrunować tę grę. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie zgałębiając się w moje tajniki sukcesu do speedrunowania tej gry, zacznijmy. Let's go! Pamiętajcie, że możecie mnie wesprzeć, kupując moją książkę na stronie jacacoin kropka p l. W tym miejscu trzeba wykonać trudny skok. I chuj. Przepraszam, po speedrunie. Wygląda na to, że się niestety zbloczyłem, jak to mawiają, do trzech razy sztuka. Chyba że chodzi o biznes, to wtedy nie. Ech, ja pierdolę. Niestety za pierwszym razem coś nie wyszło, ale pobawię się trochę pomarańczą i podotykam cytrynę i zaraz do was wracam. To moje sposoby, by się odprężyć. Teraz to nie ma chuja na mariole. Odpalam muzę do fokusa na całą pizdę i lecę przed fotoradarem. Lecimy z grubej kurwy, nie mylcie proszę z Majką, albo Klaudią Chudzik. O kurwa. Udało się. Okej, to było epickie. Rozpierdalam te Da Baby i lecę po rekord świata. Jestem głodny sukcesu, skarbie, nie ma wymówek. Czuję się, jakbym zapierdalał fokusem jeden kropka cztery EcoBoost w celu nabycia sterydów do wzbogacenia indeksu anabolicznego mojej diety. Kurwa, było blisko, ale mamy to. Czuję już ten wiatr w uszach, dziecino. Mamy rekord świata. Let's go. Zajebiście, kolejne trofeum moje, Da Baby pokonane w osiem sekund. Oj bratku, to było ciężkie, ale mamy to. Mam nadzieję, że spodobał wam się materiał i nowy montaż. Zatrudniłem znanego montażystę z Hollywood. Jak widać, sukces można osiągnąć wszędzie. By dowiedzieć się, jak to zrobić, kup moją książkę na stronie jacacoin kropka p l. Zostaw łapkę i suba, a następnym razem pokażę ci, jak zespeedrunować sto bitcoin w trzydzieści godzin.